System, którego działanie pokażemy, jest rewolucyjną innowacją w leczeniu stomatologicznym. Pozwala na leczenie protetyczne na jednej wizycie, co w porównaniu z tradycyjną metodą, która zwykle wymaga dwóch, trzech wizyt i rozkłada się w czasie około dwóch, czasami trzech tygodni, to pozwala na leczenie w czasie krótszym niż dwie godziny.
Pacjentka zgłosiła się do naszej praktyki celem wykonania uzupełnienia. Na jednej wizycie zaproponowaliśmy rekonstrukcję pełnoceramiczną komputerową z uwagi na jej bardzo dużą dokładność do dwudziestu pięciu mikronów, doskonałą artykulację i doskonałe punkty styczne. Po zeskanowaniu przy pomocy kamery uzyskujemy wirtualny wycisk. To, czego pacjenci najbardziej nie lubią, to jest wykonywanie wycisków masą silikonową, dlatego że tam następuje duża kompresja tkanek, to jest bardzo nieprzyjemne dla pacjenta. Tutaj absolutnie trwa to dosłownie sekundy, to są po, po jednej sekundzie na jedną, na jedno zeskanowanie i możemy przechodzić do kolejnego etapu, czyli wykonania tego uzupełnienia. Dzieje się to wszystko wirtualnie. Ta kreska jest zaznaczeniem krawędzi preparacji, dlatego że dla komputera dziąsło i tkanki twarde to jest dokładnie ta sama powierzchnia. To my musimy zaznaczyć granicę preparacji i w ramach tej granicy preparacji komputer osadzi nam inlay lub też koronę. To jest bardzo ważny etap, ze względu na to, że jeśli lekarz się pomyli na tym etapie, korona zostanie wykonana nieprawidłowo, czyli zabraknie pewnego elementu lub też będzie korona po prostu nieszczelna.
To, co w tradycyjnej protetyce jest standardem, to znaczy wykonanie pewnej części pracy przez lekarza, wycisku, wysłanie go do laboratorium. Tam wykonywane są uzupełnienia, które znowu wracają do gabinetu, które się przymierza, potem znowu odsyła. Na każdym z tych etapów powstają drobne błędy. To jest nie do uniknięcia. Ten system pozwala zamknąć całą procedurę w jednym postępowaniu, a wszystkie błędy, jakie mogą powstać, powstają w trakcie projektowania. To znaczy, że zanim się wyśle sygnał do frezarki, można wszystko skorygować, sprawdzić, sprawdzić okluzję, to znaczy prawidłową relację tego, co odtwarzamy, do budowy i pozycji zębów przeciwstawnych, statycznie i dynamicznie. Można również, i to się znakomicie udaje, odtworzyć punkty styczne z dokładnością do dwudziestu pięciu mikronów. To jest po prostu nie do uzyskania w tradycyjnej metodzie.
Po wykonaniu takiego uzupełnienia sygnał idzie do frezarki i frezarka wykonuje z bloczków porcelanowych odbudowę w ciągu dosłownie dziesięciu, maksymalnie piętnastu minut. Jeśli chodzi o kolorystykę tych bloczków, to mamy do czynienia tutaj z ogromną możliwością bloczków bardziej transparentnych, mniej transparentnych. Mamy gradację kolorów w bloczkach multi, które zawierają brzeg sieczny, przezierny i bardziej opakerową część przyszyjkową. Także tutaj nie ma możliwości, żeby zabrakło jakiejś, jakiegoś koloru. Oczywiście są to kolory pełne, bez pęknięć, bez przebarwień, ale które również są możliwe do wykonania w tej technologii C A D C A M. Zabieg jest absolutnie bezbolesny dla pacjenta. Wszystko jest wykonane w znieczuleniu, bardzo komfortowo i nie ma takiej możliwości, żeby ktoś wstał i powiedział, że nie czuje się jak z własnym zębem. Dlatego, że komputer dostraja idealnie do powierzchni żującej, do warunków artykulacyjnych odbudowy i nigdy nie zdarzyło się, żeby pacjent mówił, że jest to po prostu zbyt duże, co zdarza się w pracach protetycznych wykonanych metodą tradycyjną.
To nie jest całkiem nowa technologia, ona ma już kilkanaście lat. W tej wersji jest absolutną nowością. To ledwie dwa lata funkcjonuje w całym świecie. Teraz pojawiają się nowe jej odmiany. Jest to absolutna przyszłość. Nie tylko w stomatologii, ale również w ortopedii, w innych dziedzinach medycyny.